Jowitka, podrapałabyś między łopatkami, bo sam se sięgnąć nie mogę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, miłej zabawy. Ale lufa.
Po ile dzisiaj witka?
Panie do dwudziestej drugiej za darmo, panowie trzy dyszki.
A już dużo osób weszło?
Zmieścicie się.
A możemy tylko wejść na chwilę się zakręcić, zobaczyć, czy dużo osób na parkiecie?
Tak nie ma, albo wchodzicie normalnie, płacicie trzy dyszki, albo wypad z kolejki. Nie drzyj tej mordy, bo dzisiaj nie wejdziesz. Nie, panowie, za bardzo wystrzeleni, dzisiaj się nie pobawicie.
Co? Ty chyba nie wiesz, kim ja jestem. Jeden telefon i możesz mieć kłopoty. Wiesz, kogo zna mój ojciec w tym mieście?
To mam nadzieję, że zna dobrego dentystę, bo zaraz może mieć szczerbatego syna. No nie no, słuchaj, ja to tylko profilaktycznie podkuwam sobie co drugi dzień półtora centymetra teścia krótkiego, no ale to co, no na sucho to nic nie urośnie. <laughs> U mnie najważniejsza to jemicha, Sanderka mnie zrobiła y, makaron z kurczakiem, bo mnie się już ryż przejadł.